Cześć, z tej strony Bartek Popiel i w tym wideo pokażę Ci kilka bardzo fajnych sposobów na to, żeby zdobywać więcej klientów z polecenia. Niestety bardzo wiele osób, które prowadzą małe przedsiębiorstwa, mają do poleceń takie podejście, że jest to traktowane jako bonus. Uznajesz często, że ktoś Cię poleca dalej i jest to jako bonus za dobrze wykonaną pracę. Natomiast ważne jest to, żeby zrobić z tego system, tak? Żeby to nie było działanie tylko przypadkowe, że od czasu do czasu jak ktoś będzie o Tobie pamiętał, to poleci Cię dalej, ale żeby to był system, który generuje dla Ciebie więcej pieniędzy. I teraz, jeżeli Ty przyjmujesz to tylko jako bonus, to wskaźnik poleceń jest dużo mniejszy niż gdybyś Ty posiadał konkretny proces, konkretny system. No to jest, to jest jasna sprawa. I teraz tak, jeżeli chcesz mieć więcej klientów z polecenia, to musisz zaprojektować system, następnie trzeba go wdrażać i usprawniać. To usprawnianie czasami trwa miesiąc, czasami dwa, dwa, czasami tydzień. To już zależy od Ciebie. Natomiast bardzo ważne jest to, żeby to skutecznie zaprojektować. Dlaczego warto zainteresować się tym, by mieć więcej klientów z polecenia? Po pierwsze, pozyskujesz tych klientów mniejszym nakładem pracy. Masz mniejszą konkurencję, bo jak ktoś Cię poleca, to zazwyczaj ta osoba już nie szuka dalej, nie porównuje Cię z innymi ofertami, nie sprawdza konkurencji. Po prostu jak dostaje do Ciebie numer, to prawdopodobnie zadzwoni i tym samym Ty masz mniejszą konkurencję. Yy, mając mniejszą konkurencję, jeżeli bazujesz na poleceniach, możesz mieć wyższe stawki. Ja w swojej działalności, jeżeli chodzi o szkolenia szybkiego czytania oraz efektywną naukę, w szkoleniach indywidualnych mam prawdopodobnie najwyższe stawki na, na Śląsku, jednak w dużej części bazuję na referencjach i kiedy ludzie polecają mnie dalej, no to wiadomo, że te stawki są akceptowalne, ponieważ wraz z tym poleceniem jest przekazywana także pewna jakość tego szkolenia, prawda? Są ludzie są zadowoleni, mają efekty, więc jakby polecając mnie, oni gwarantują, że warto po prostu wydać taką cenę. I tym samym, mając wyższe stawki i bazując na poleceniach, trafiasz do lepszej grupy klientów, do ludzi, którzy są przede wszystkim zainteresowani dobrymi produktami, dobrymi usługami i wiedzą, że za jakość trzeba zapłacić. Następny powód, który jest bardzo, bardzo istotny i bardzo często pomijany, to jest marketing. Mianowicie, jeżeli Ty inwestujesz w marketing, to inwestując w klientów z polecenia, wyciskasz z tego marketingu jeszcze więcej.
Bo Ty już zainwestowałeś czas, Ty już zainwestowałeś pieniądze w pozyskanie klienta, ok? Więc jeżeli na przykład reklamujesz się w lokalnej gazecie i to ogłoszenie przenosi Ci trzech klientów, a Ty oprócz tego masz system poleceń i każdy z tych trzech klientów pozyskuje dla Ciebie jeszcze dwóch, więc razem masz, powiedzmy, tutaj było trzech, plus każdy z nich jeszcze po dwóch, więc sześć, tak? Więc razem masz dziewięciu klientów pozyskanych za pomocą ogłoszenia. Ale musisz mieć do tego system poleceń, tak? Żeby wycisnąć z marketingu, w który inwestujesz pieniądze, jeszcze więcej klientów. A zastanów się tak najprościej, kto zna najwięcej Twoich potencjalnych klientów? Oczywiście Twój obecny klient. On zna ludzi podobnych do niego, on zna ludzi z podobnymi potrzebami. Ludzie, którzy mają małą firmę, znają innych ludzi, którzy mają małą firmę. Ludzie, którzy mają korporacje, znają innych ludzi, którzy mają korporacje. Ok? Tak to wygląda. Zatem najczęściej będzie tak, że najlepszym referentem, najlepszą osobą, która będzie Cię polecać, jest Twój obecny klient. Teraz chciałbym Ci opowiedzieć historię, która krąży w światku marketingu internetowego i nie tylko internetowego, w ogóle w, w kręgu marketingu. Otóż jest to historia australijskiego dentysty, który nazywa się Paddy Land. I Paddy Land wpadł na taki pomysł, żeby całkowicie zmienić doświadczenie związane z wizytą u dentysty. Otóż on miał wielu klientów, z którymi nie chciał mieć więcej do czynienia. Nie za bardzo ich lubił, oni byli dla niego nieprzyjemni i postanowił zrobić coś takiego, że całkowicie przemeblował swój gabinet i ten gabinet wyglądał jak salon. Zainstalował tam bardzo wygodną kanapę, zainstalował tam kominek, był duży telewizor, były ciasteczka, był, była kawa, tak? Zapach kawy roznosił się w pomieszczeniu. Poza tym koło fotela pacjenta zainstalował taki duży czerwony guzik, że jak pacjenta cokolwiek zabolało, to on mógł uderzyć w ten guzik i natychmiast nad jego fotelem zaczął wirować, wiesz, czerwony kogut, który y, dawał znak dentyście, że pacjenta coś po prostu boli. I więc to było całkowicie nowatorskie podejście, zrobił taki eksperyment, ale wyszło mu to na dobre. I teraz Paddy Land wpadł na taki pomysł, aby swoich klientów zamienić w głosicieli dobrej nowiny. I on umawiał się ze swoimi klientami i formuła poleceń brzmiała mniej więcej następująco. Całkowicie zmieniłem swój gabinet, rozejrzyj się. Pozbyłem się większości klientów, bo byli marudami. Chciałbym, żebyś ty był moim klientem. Pracuję tylko przez polecenia. Jak chcesz być moim klientem, to przyślij do mnie trzy osoby. Będę dbał o ciebie tak dobrze, jak tylko się da. Obniżę ceny, żebym nie musiał wydawać pieniędzy na marketing i reklamę, ale muszę mieć klientów z polecenia. Dlatego proszę Cię, abyś reklamował mnie swojej rodzinie, swoim przyjaciołom, innym ludziom, który, od których na przykład usłyszysz, że konieczna jest wizyta u dentysty. To był jego sposób na to, żeby przyciągać do siebie więcej klientów z polecenia.
I teraz chciałbym Ci podać kilka sposobów na to, co Ty możesz zrobić w swoim biznesie, żeby mieć więcej klientów z polecenia, żeby mniej pieniędzy wydawać na reklamę i marketing i żeby przyciągać lepszych klientów. Otóż po pierwsze jest to incepcja, czyli musisz zasiać ziarno już na, na samym początku, tak? Od kiedy tylko budują się Wasze relacje i wiele osób zastanawia się, ok, ale jak tutaj zacząć? Dopiero się poznaliśmy z klientem, no i jak ja mam mu powiedzieć, słuchaj, to weź, komuś mnie poleca, jak on jeszcze nie sprawdził moich produktów. Otóż ja to robię w taki sposób, że pytam się klientów, jak do mnie trafili. I pytam się na przykład, słuchaj, jak do mnie trafiłeś? Yy, czy, czy dostałeś od kogoś numer, czy było to z, z internetu, czy na przykład czytasz mój blog? I kiedy ktoś mówi, dostałem od kogoś numer, albo znalazłem Cię na stronie internetowej, to wtedy mówię, aha, no bo bardzo dużo klientów trafia do mnie, trafia do mnie z polecenia, tak? Tu już jest zasiane takie ziarno. Ja mówię, że mam sporo klientów z polecenia i rzeczywiście mam. I tutaj później na przykład w rozmowie mówię, czy jeżeli Ty będziesz zadowolony z naszych usług, czy mogę liczyć na to, że polecisz mnie komuś, kto ma powiedzmy podobne problemy. Komuś, kto ma problemy z nauką, kto za wolno czyta, kto chciałby więcej czytać na przykład. I zwykle taka osoba się godzi. Okej, jeżeli Ty wywiążesz się ze swojego zobowiązania i nauczysz mnie szybciej czytać, to ja po- będę polecał Cię dalej. Więc tak to wygląda. Druga sprawa, potrzebujesz dokładnie opisać klienta docelowego. To jest bardzo istotne, ponieważ mówienie na zasadzie polecaj mnie wszystkim, tak? To jest takie, wiesz, no co to znaczy polecaj mnie wszystkim? Dlatego zawsze precyzuj. Jeżeli na przykład ja mam kurs z osobami, z dzieciakami z podstawówki, to zwykle dzwonią do mnie ich matki. Zwykle dzwonią matki, więc jak się spotykamy, to ja wiem, że taka mama zna inne mamy, ona chodzi na zebrania, ona chodzi na wywiadówki, ona spotyka się z innymi matkami, one wyjeżdżają razem na wycieczki i tak dalej, i tak dalej, tak? Więc muszę precyzyjnie tutaj skierować, do kogo ja chcę dostać, do kogo ja chcę się dostać, tak? Komu oni mają mnie polecać. Więc formuła może brzmieć następująco. Pani zna inne matki i ich dzieci być może mają podobne problemy. Jak pani odbiera dziecko ze szkoły albo na, zebra- albo na zebraniach niech pani wspomni, że dla swojego syna kupiła pani takie szkolenie i że już po pierwszym spotkaniu było widać efekty. Dam pani kilka wizytówek, niech pani przy okazji da innym mamom, jeżeli usłyszy pani, że ich dzieci mają podobne problemy, czy to z czytaniem, czy to z koncentracją, czy na przykład uczą się dobrze, ale zajmuje im to dużo czasu, tak? I tutaj ja określam dokładnie, określam precyzyjnie, kogo ja poszukuję, komu chcę być polecany.
Następna rzecz. Musisz stworzyć taką formułę. Musisz stworzyć formułę, którą będziesz przekazywał swoim klientom, jeżeli, bo to nie wys-, nie wystarczy powiedzieć raz o tym, że Ty chcesz być polecany. Często to trzeba powiedzieć dwa razy, trzy razy, zależy jak długo trwa proces Waszej współpracy. I formuła może brzmieć t-, następująco. Polegam w swoim biznesie na referencjach. Zamiast gonić za nowymi klientami, wolę zaopiekować się jak, jak najlepiej jak to tylko możliwe tymi, których, ju-, których już mam. Chcę oferować świetną usługę, dawać Wam coś naprawdę wartościowego i innowacyjnego. Naprawdę zależy mi na Waszych efektach. Dlatego chciałbym, żebyś polecał mnie ludziom, którzy potrzebują mojej pomocy. Tacy ludzie z pewnością są w kręgu Twoich znajomych, więc daj im proszę moją wizytówkę. Jak przyjdą z polecenia, to dostaną darmową konsultację i dziesięć procent zniżki. Naprawdę chciałbym pracować z Twoimi znajomymi. Przy okazji, może już ktoś przychodzi Ci do głowy. To jest przykładowa formuła. Ty musisz stworzyć swoją własną, do, dopasowaną do Twojego biznesu. I teraz tak, możesz proponować, tak jak tutaj jest podane, zniżkę dla tej osoby, która przyjdzie z polecenia, albo możesz wynagradzać obie strony. To jest najlepsza opcja. Kiedy mówisz, słuchaj, jak Ty mnie komuś polecisz, to tamta osoba dostanie dziesięć procent zniżki, a Tobie dam dziesięć procent również, y, tej pierwotnej ceny, którą ona miała zapłacić. Albo dostaniesz ode mnie dwie godziny konsultacji gratis, tak? Albo dostaniesz kolejny mu produkt informacyjny gratis. Wymyśl, co Ty możesz zaoferować w taki sposób, aby jedna i druga strona była wynagrodzona. Następna rzecz. Zaskocz ich. To jest bardzo istotne. Zrób coś niezapomnianego. Zrób coś, o czym oni będą rozmawiać. Jeżeli na przykład jesteś grafikiem i podpiszecie umowę, że będziesz wykonywał stronę internetową dla jakiejś firmy, to na następne spotkanie przynieś tort. Ja to ostatnio zrobiłem, zawiozłem do swoich klientów tort i byli bardzo zaskoczeni. I teraz co taka niespodzianka wywołuje? Otóż ludzie mówią o takich wydarzeniach. Zauważ, że jak Ty będziesz szedł ulicą i na chodniku znajdziesz sto złotych, będziesz szedł dalej, spotkasz swojego znajomego albo na przykład na następny dzień się z kimś spotkasz i ta osoba zapyta Cię, hej, co u Ciebie? Co słychać? To powiesz jej, wiesz co, wczoraj szedłem chodnikiem i znalazłem stówę. I tak samo może być w tym przypadku, że na przykład, wiesz co, skończyłem kurs szybkiego czytania albo yy, podpisałem umowę z pewnym grafikiem i nie uwierzysz, co on zrobił. Przyniósł na drugi dzień torta. To są wydarzenia, które zaskakują ludzi i oni o tym chętnie opowiadają, tak? I później na przykład o, jemu utkwi to w głowie, bo to jest coś niespotykanego, utkwi mu to w głowie i ta osoba za jakiś czas może zadzwonić do tego, tego twojego klienta i powie, słuchaj, daj mi numer do tego twojego grafika, wiesz, tego, tego od tortu, tak? Coś fajnego, coś niezapomnianego, coś, co spra- wprawi ich w zdumienie i dzięki temu yy, ty zaistniejesz w ich pamięci.
Następna rzecz, stwórz historię, którą ludzie będą sobie przekazywać. Ludzki mózg uwielbia historię. My wywodzimy się ze społeczeństwa niepiśmiennego, tak? To nie tak, nie od zawsze były książki, więc ludzie kiedyś siadali przy ognisku, opowiadali sobie historie, opowiadali sobie legendy. To było przekazywane w ten sposób z pokolenia na pokolenie. Ludzki mózg uwielbia historię, ok? Więc w trakcie transakcji albo w trakcie spotkań opowiedz jakąś historię, która zawiera szczyptę prywatności, ponieważ ludzie uwielbiają słuchać, tak? Uwielbiają słuchać rzeczy, które dotyczą jakiejś prywatnej sfery. To jest tak jak wiesz, podglądanie od dziurki od klucza albo przeglądanie cudzej korespondencji. To jest mniej więcej coś takiego. I teraz możesz opowiedzieć jakąś historię, na przykład o jakiejś tragicznej miłości, albo że poniosłeś jakąś sromotną klęskę i później, później się podniosłeś, albo że wszystko straciłeś, tak, ale udało Ci się to wszystko odzyskać. W moim przypadku ja mam kilka takich historii, natomiast bardzo często opowiadam, w dużym skrócie to teraz powiem, kiedyś tańczyłem breakdance i to była moja ogromna pasja, natomiast miałem taką sytuację, że na W F-ie skakaliśmy w dal i ja skręciłem sobie kolano bardzo poważnie, naderwałem więzadło krzyżowe i to było tak, że jakby w momencie cały mój świat się zawalił, prawda? No bo tutaj taniec, niestety moja kariera taneczna legła w gruzach w tym momencie i miałem nogę w gipsie, później miałem operację i tak dalej, ale pamiętam taką sytuację, że lekarz powiedział mi, że to jest bardzo poważna rzecz i że no niestety z takim schorzeniem to ja prawdopodobnie będę długo chodził o kulach, że może będę utykał do końca życia i tak dalej. Ja pamiętam, że tak sobie pomyślałem, co ty chłopie wygadujesz? Ja tutaj miesiąc temu robiłem salta, robiłem różne akrobacje, a ty mi tu mówisz, że ja będę utykał. I wróciłem do domu, później miałem rehabilitację, zawiązałem sobie kilo soli na nogę autentycznie i machałem nogą, żeby wzmocnić mięśnie i po miesiącu nie było już w ogóle widać, że ja miałem coś, że ja miałem w jakikolwiek sposób uszkodzone kolano. Ok? Więc tutaj jakby pokazuję, że no nie wolno za wszelką cenę wierzyć różnego rodzaju autorytetom, tylko czasami trzeba być zdeterminowanym i można osiągnąć naprawdę wiele, jeżeli mocno się w to wierzy. I to, to jest jedna z historii, tak? Którą można opowiadać, że yy, właśnie miałem jakieś przykre, przykre wydarzenie, ale sobie z nim poradziłem. Teraz chciałbym przedstawić Ci cztery sposoby na to, w jaki sposób pozyskiwać klientów z polecenia, jeżeli jesteś początkującym przedsiębiorcą, albo jeżeli nie masz zbyt wielkich środków na to, żeby reklamować się w różnego rodzaju mediach, tak? Zwykle początkujący przedsiębiorcy nie mają od razu dużego kapitału na reklamę, więc trzeba sobie radzić inaczej. I teraz pokażę Ci cztery sposoby na to, jak pozyskiwać tanim kosztem dodatkowych klientów. Pierwsza rzecz to jest otoczenie, mianowicie Twoi znajomi, Twoi przyjaciele, Twoja rodzina. I teraz przede wszystkim, twoje, jeżeli Ty Powiesz swojej rodzinie, ja zarabiam pieniądze przez internet, to im to niewiele mówi. Oni nie będą wiedzieli, w jaki sposób mogą Ci pomóc. Dlatego musisz powiedzieć konkretnie, ja piszę teksty reklamowe, jestem grafikiem, robię zdjęcia, jestem programistą, piszę aplikacje na Facebooka i tak dalej, i tak dalej. Powiedz, czym dokładnie się zajmujesz, tak? Następna rzecz, napisz o swoich sukcesach albo powiedz o swoich sukcesach. Przykładowo, ja mogę powiedzieć, że pracowałem z dzieckiem, które było w drugiej klasie podstawowej i cała klasa już płynnie czytała, natomiast to dziecko miało problemy z czytaniem. I zaledwie po dwóch czy trzech spotkaniach to dziecko zaczęło czytać znacznie lepiej. Jeszcze robiło mało błędy, ale było to zdecydowanie lepiej niż zanim ja się pojawiłem. I powiedzmy, że po pięciu spotkaniach takie dziecko już czytało bardzo płynnie i przyniosło dobrą ocenę z czytania. Tak? I taka informacja już będzie pokazywała znajomym, rodzinie, przyjaciołom, czym ja dokładnie się zajmuję i w jakiej branży odnoszę sukcesy, tak? Czyli to może być upłynnianie czytania, przyspieszenie czytania, problemy z koncentracją w nauce i tego typu tematy. Następnie opisz, kogo dokładnie szukasz. Czyli, że słuchaj, szczególnie chciałbym dostać kontakt do młodych mam, których dzieci są na przykład w wieku w szkole podstawowej lub w gimnazjum i te dzieci mają problemy z nauką, z czytaniem, z koncentracją albo dobrze się uczą, ale natomiast muszą poświęcać bardzo dużo czasu nad książkami, tak? A mają innego rodzaju pasje, na przykład jeżdżą na snowboardzie, grają na gitarze, trenują karate, chcą uprawiać jakieś sporty, natomiast często muszą wybierać, czy siedzieć nad książkami, czy iść na trening. I oczywiście rodzice wolą, żeby dzieci się uczyły, natomiast dziecko woli trening. I ja mogę się pojawić po to, żeby dziecko nie musiało dokonywać takich wyborów, żeby mogło mieć i dobre oceny, i czas na realizację własnych pasji. I tutaj mówię, kogo konkretnie poszukuję, tak? Czyli są to świadomi rodzice, którzy chcą pomóc swojemu dziecku. Kolejnym dobrym pomysłem na zdobywanie klientów z polecenia są firmy. Dogadywanie się z firmami, które mają klienta o takim samym profilu jak Twój, tak? Czyli zastanów się, oni już wydali pieniądze na marketing, żeby pozyskać odpowiednich ludzi i teraz chodzi o to, żeby z tymi firmami się w jakiś sposób dogadać, żeby oni tych klientów Ci przekazali. Yy, oczywiście wiadomo, że nie będziesz się tutaj dogadywał bezpośrednio z Twoją konkurencją, chociaż czasami jest to możliwe i można bardzo fajnie współpracować. Natomiast zapewne istnieją innego rodzaju branże, które mają dokładnie takich samych klientów. Zastanów się, kto, jakie firmy mają takich samych klientów. Jeżeli na przykład jesteś grafikiem albo jeżeli tworzysz strony internetowe, to możesz dogadać się z biurami rachunkowymi, żeby oni odezwali się do swoich klientów i zaproponowali im Twoje usługi, ponieważ yy, prawdopodobnie przedsiębiorcy korzystają z usług biura rachunkowego, tak? A jeżeli Ty się specjalizujesz w tworzeniu stron internetowych dla małych i średnich firm, no to biuro rachunkowe będzie naprawdę świetnym pomysłem, żeby po prostu z takim biurem się skontaktować. I teraz możecie tutaj dogadać się na zasadzie wzajemnej reklamy, możesz zaproponować im zniżki, kupony, promocje. Możecie się również dogadać, że jak oni Ci kogoś polecą, to po prostu Ty odpalisz im pewnego rodzaju prowizję. To już jest Wasza indywidualna sprawa, jak między sobą to dogadacie. Natomiast, i to jest przypadek powiedzmy firmy, która tworzy strony internetowe. Jeżeli na przykład jesteś copywriterem, jeżeli piszesz świetne teksty reklamowe, to z kolei szukaj firm, które robią strony internetowe, tak? Oni mają tych samych klientów i możesz się do takich firm odezwać. Nie szukaj klientów na własną rękę, tylko możesz odezwać się do różnego rodzaju firm, które tworzą strony internetowe i powiedzieć: słuchajcie, wy robicie bardzo ładne strony, natomiast jeżeli chcecie mieć świetne teksty na stronach waszych klientów, teksty, które sprzedają, teksty, które będą powodowały, że konwersja na tych stronach będzie dużo większa, to odezwijcie się do mnie, tak? W ten sposób możesz jakby pozyskiwać również więcej, więcej klientów. To jest bardzo dobra strategia, aby zastanowić się, gdzie już są Twoi klienci, co oni robią, z jakich usług korzystają i po prostu dogadać się z tymi usługodawcami. Ok? Tak to wygląda. Następny sposób na pozyskanie klientów z polecenia to mogą być różnego rodzaju usługi. Takie usługi, gdzie Twój klient może mieć pewnego rodzaju relacje z tym usługodawcą. I to są na przykład fryzjerzy, to są styliści, to są kosmetyczki. I teraz zauważ, jeżeli kobieta chodzi do kosmetyczki, to one spędzają razem czas. Ona darzy tą kosmetyczkę dużym zaufaniem, one sobie dyskutują, one sobie plotkują. I jeżeli Ty się dogadasz z taką kosmetyczką, żeby ona polecała Twoje usługi kobietom, tak? A powiedzmy, że na przykład ona jest kosmetyczką, a Ty robisz masaże, tak? Albo sprzedajesz jakieś fajne kosmetyki, to dogadujesz się z taką kosmetyczką, żeby ona po prostu w takiej zwykłej, luźnej rozmowie o Tobie wspomniała, przekazała Twoją wizytówkę i tutaj również możecie się, możecie się dogadać. Jeżeli wdrożysz wskazówki, o których tutaj mówiłem, czyli powiesz swoim klientom, że bazujesz na referencjach, powiesz im, dlaczego to jest dla Ciebie takie ważne, co oni z tego mają, co z tego ma osoba, którą oni do Ciebie przyślą. Jeżeli będziesz im za-, ich zaskakiwał, będziesz opowiadał historie, które oni będą wzajemnie sobie opowiadać, jeżeli na przykład w swoim otoczeniu Ty będziesz dokładnie mówił, czym się zajmujesz, kogo poszukujesz, kogo ludzie mają do Ciebie przysłać, jakie masz sukcesy. Jeżeli będziesz się kontaktował z firmami, które mają takiego samego klienta jak Ty, albo jeżeli dogadasz się z różnego rodzaju organizacjami, które mogą Cię reklamować, albo z usługodawcami, które, którzy mają świetne relacje ze swoimi klientami, to zobaczysz, że Mniejszym nakładem pieniędzy pozyskasz znacznie więcej klientów. Zatem yy, mam nadzieję, że nie pozostaniesz tylko na takim poziomie, że okej, obejrzałem i no i fajny filmik, tylko naprawdę coś z tym zrobisz, wdrożysz to do swojego biznesu i dzięki temu pozyskasz po prostu więcej pieniędzy. Te wskazówki naprawdę są skuteczne, ale nic, nie, nic się samo nie zrobi. Po prostu musisz się ruszyć, musisz ruszyć swój tyłek, wziąć się do roboty i zobaczysz, że wtedy przyniesie Ci to konkretne wyniki. I teraz jeszcze jedna uwaga, która no, nie powinna paść w tego typu kampanii, mianowicie powinienem Ci to zachwalać, tak, zdobywaj klientów z polecenia, yy, wdróż to do swojego działania, natomiast nie o to mi dokładnie chodzi, mianowicie jak Ty masz jakąś strategię pozyskiwania klientów, czy Ty na przykład pozycjonujesz swoją stronę, robisz wideo, zdobywasz ich w jakikolwiek inny sposób, to się tego trzymaj po prostu, bądź skoncentrowany na tym, co robisz. Jeżeli zacząłeś to na przykład tydzień temu, czy dwa tygodnie temu, czy miesiąc temu, po prostu pracuj nad tym dalej, żeby doprowadzić to do perfekcji. O to właśnie chodzi. Mianowicie, jeżeli nie masz też żadnej strategii, no to wtedy sobie pomyśl nad tym, żeby zdobywać klientów z polecenia, tak? Ponieważ jest to dosyć tani sposób zdobywania większej ilości klientów. Natomiast chodzi o to, że Ty masz działać tak jak laser i to nieważne, czy Ty robisz filmiki, czy Ty piszesz bloga, czy Ty pozycjonujesz swoją stronę, cokolwiek. Bądź po prostu na tym skupiony. Wtedy każda technika zadziała, jak będziesz na niej skoncentrowany, a jeżeli działasz na zasadzie, o, bo tutaj ktoś coś powiedział, tu ktoś wrzucił jakiś filmik, tu coś usłyszałeś, tu coś przeczytałeś, no to będziesz ciągle rozproszony, będziesz przeskakiwał z kwiatka na kwiatek i tak naprawdę nic nie zadziała dobrze, nic nie zadziała skutecznie. Ja swego czasu też tak przeskakiwałem i to było bez sensu. Dzisiaj koncentruję się na kilku sposobach i zauważyłem, że jeżeli przez dłuższy czas działam nad jedną sprawą, jestem na niej maksymalnie skoncentrowany, to uzyskuję o wiele lepsze efekty. I Ty tak samo powinieneś działać, bo zobacz, tutaj wokół mnie świeci sobie światło i ono mi nie wyrządza żadnej krzywdy, natomiast jeżeli wziąłbyś światło, skupił w taką bardzo wąską wiązkę, no to byłby laser, a laser potrafi przecinać najtwardsze metale. Tak samo w gorący dzień, jak świeci sobie słońce, no to jak jest bardzo gorąco, no to wtedy możesz być trochę opalony, natomiast wystarczy, że Ty weźmiesz lupę i deskę jakąś i skoncentrujesz światło słoneczne, tak, skupisz przez tą soczewkę, to możesz grać na drewnie w kółko krzyżyk, możesz wypalić na ławce kocham Zochę czy cokolwiek innego. I tak jest za każdym razem. Więc jeżeli Ty masz jakąś technikę, jeżeli Ty coś stosujesz, to bądź nad tym po prostu skupiony, bądź skoncentrowany. Jeżeli nie masz i chcesz się wziąć konkretnie za to zdobywanie klientów z polecenia, to to również nie zadziała, jeżeli Ty nad tym po prostu nie będziesz pracował, jeżeli nie włożysz w to energii, ok? Musisz się nad tym skupić przez miesiąc, dwa, musisz sobie to zaplanować, zebrać numery telefonów, pomyśleć, w jaki sposób Ty chcesz działać, ułożyć sobie odpowiednią formułę, zastanowić się nad tym, w jakim czasie Twojej relacji z klientem Ty chcesz pytać o te polecenia, Ty chcesz wrzucić te pigułki dotyczące poleceń. Wtedy dopiero jak to będzie przemyślane, konkretne i konsekwentnie się będziesz tego trzymał, wtedy pojawią się efekty, gwarantuję Ci to.
I teraz bardzo Ci dziękuję za uwagę, bardzo dziękuję za obejrzenie tego pierwszego wideo. Natomiast to jeszcze nie koniec, bardzo mi zależy na Twojej opinii, dlatego zostaw pod spodem swój komentarz, czy Ci się to wideo podobało, jakie informacje chcesz jeszcze dostawać, czy na przykład Ty znasz jakieś inne sposoby na to, aby pozyskiwać klientów z polecenia i przez najbliższe tygodnie będziesz dostawał ode mnie kolejne wideo i osoby, które będą się najczęściej wypowiadały, będą pisały najbardziej merytoryczne komentarze. Osoba, ja sobie wybiorę jedną osobę, która zostanie ode mnie nagrodzona kilkoma fajnymi książkami. Pierwsza z tych książek to jest Steve Jobs, Sekrety Innowacji. Bardzo dobra książka, którą, którą dostanie ode mnie ta osoba. Następna książka to jest książka Zbigniewa Ryżaka, Energia Wewnętrzna. I moim zdaniem, gdyby ta książka wyszła na zachodzie, to by była bestsellerem na miarę Obudź w sobie olbrzyma Tony'ego Robbinsa. Naprawdę bardzo dobra książka. Następna lektura to jest książka Artura Króla Pewność siebie. Kolejna książka Marka Jankowskiego Pułapki Small Biznesu oraz moja książka Zrobię to dzisiaj i osoba, którą, którą sobie wybiorę, dostanie ode mnie tą książkę podpisaną, tak, z dedykacją ode mnie. Dlatego warto naprawdę wziąć udział. Myślę, że nagrody są dosyć wartościowe. Jedna osoba, która będzie pisała najbardziej merytoryczne komentarze, najbardziej konkretne, dostanie ode mnie paczkę zawierającą wszystkie te książki. Zatem pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych wideo.